Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Siemano! Kratę mam dla ciebie. Dla mnie? No. Ja cię, ja dawno go nie widziałem, summa summarum chyba cztery tygodnie ja nie oglądania go. Zobaczcie teraz, jak jest w tym macie, jak to wygląda z tymi, z tymi nadkolami, z tym wszystkim. Ja, ale super. Idę szukać Miami, bo gdzieś mi uciekł. cztery, pięć, sześć. Co ty? O, pokażę ci to. Co, co, co jest. Niesamowite jest to, bo to swego czasu było najbardziej dostępne dwunastocylindrowe Ferrari, ale już dawno nie jest. Z tym manualem, z tym grzebieniem, który, który jest w środku. Ale fajny wóz. On teraz dopiero, on teraz lepiej wygląda niż parę lat temu, nie? I te cztery, pięć, sześć.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Chłopaki też trochę z niego pracy chodzili.
Fatalne na przykład, słuchajcie, dramatem było, nie wiem, czy, czy chłopaki tutaj robili, czy nie, plastiki robili?
Robili wszystko, rozbierali.
Kurde, no to jest dramat, jakby...
Tragedia. Muszelki coś tam tak, narzekali dosyć mocno na to, że tam jest był problem jakiś z tym.
Nie mam na czym, nie mam zielonego pojęcia, słuchajcie, na czym to polega, ale Ferrari wykorzystywało plastiki, znaczy wykorzystuje do dzisiaj, bo w pięć dziewięć dziewięć one też są do, do dziadowskiej jakości. Takie plastiki, które są tak obrzydliwe, popękane, połamane, wstrętne. Ho!
To tam mi przywiozłeś.
To czego ci brakuje? To powinien być wentylator. Chodź, otworzymy, zobaczymy od razu.
Czekaj, jakiegoś noża zorganizuję.
Nożyk jakiś.
Mam, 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 mam. O.
To powinien być wentylator.
Tak, to jest wentylator, zaraz go wyciągniemy.
Dobra, zobaczmy go, czy to jest to w ogóle. Oczywiście wszystko może się zdarzyć, więc...
Jeszcze się tu przykleił.
On miał być używany, natomiast miał być oryginałem.
Jest używany.
W całości jest w całości.
W całości nie idzie popękany. A cztery śruby, z tego co pamiętam, tak było.
No, no chyba tu wiskozę założyłeś, nie?
Wiskoza jak na razie przykręcona tylko tak, no.
Tak, na cztery śruby jest.
Tak, na cztery śruby jest od środka. Dobra, czyli to mamy.
Powiem ci, że włożyłeś jakby, przy, e, nie było mnie cztery tygodnie, więc widziałem tylko materiały, które chłopaki nagrywali. Kurde, włożyłeś mnóstwo pracy już to.
Chłopaki włożyli mnóstwo pracy. Kurde, bo to jest tak, że jednak kto inny to robił, nie ja, ale włożyli mnóstwo pracy.
No ale tak czy siak, włożyliście mnóstwo pracy, żeby już to popod, popodłączać. Słuchajcie, bo tego nie było widać i w tych materiałach poprzednich to było takie, e, włożyliśmy tutaj to. Ale każde podpięcie, e, każda hydraulika, nie hydraulika, przewód, jakby to wszystko, to naprawdę mm, nie jest takie hop siup w, w tym wozie, żeby to, um, to tak od razu e, zadziałało. Powiedz mi, a ta chłodnica to jest, e, do czego chłodnica? To jest skrzynia? Ta?
Mm, wiesz co, zaraz zobaczymy, do czego te przewody idą, bo nie kojarzę, tak muszę zerknąć, mówię, bo składał Szymon. Góra, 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 góra.
Bo ona nie jest podpięta do czegoś i...
Wiesz co, ona jest podpięta tutaj, do tego. Tu idzie gdzie? Idzie tu, idzie góra. Wchodzi gdzieś tu. To jest, nie wiem do czego, muszę, muszę, ja muszę bardziej przyjrzeć.
No dobra, do, do, dobra, tak czy siak. E, e, kolejne rzeczy, co tutaj mam? E, czekaj, bo ja gdzieś blisko, bo oczywiście rzuciłem ten nożyk. Gdzieś tam.
Nie wiem, czy to nie jest chłodnica układu hydraulicznego, wiesz?
No dobra, tylko pytanie właśnie, czy jest niepodpięte, bo czegoś brakuje, czy...
Prawdopodobnie, nie? Wiesz co, przewód idzie tutaj.
E...
W ten sposób jest tak, nie wiem dlaczego nie jest podpięte.
A, jest wszystko, okej.
Być może chłopaki nie składali, bo będą musieli jeszcze tutaj coś wyciągać, wiesz, żeby wentylator wsadzić czy coś.
Okej, aha.
Wiem, że był gdzieś tu jakiś problem z uchwytami, bo uchwyty były nie do końca tak jak było i po prostu Szymon się naprodukował przy jakichś uchwytach, ale wygląda to naprawdę nieźle.
Dobra. Dobra, to, to patrzymy teraz, co jest tu.
Tam jeszcze jest coś tam tak, wiem, że jakieś, jakieś rzeczy rob... Grzesiek uratował jakieś rzeczy.
On, Grzesiek ratował jakieś nadkola, nie nadkola, takie, które są absolutnie ciężko do dostania, bo też dużo osób e, pisało.
No, uratował, uratował na pewno tą... Widzisz, jak to jest wszystko ładnie poklejone. Tak naprawdę wszystko jest uratowane.
Ty, dobrze to wygląda.
No to jest jednak Mario, tak? Mario jak się za coś bierze, to robi dobrze.
No, nie no, Mario, po prostu wiesz.
No widzisz, widzisz jakie, jakie płaszczyzny musiał poskładać, nie?
A nagada się przy tym, nagada, ale, ale dobrze mu to wyszło.
<laughs> No, kwestia tylko teraz najprawdopodobniej nie będziemy to w ogóle jakoś malować, czy...
Mhm.
No, dobrze było to czymś psiknąć.
Bo to jest od filtra, tak? Jakby od...
Tak, to jest od filtra, dokładnie. To by się tak już zaczęło, to byśmy musieli go tutaj dorwać, bo on przyszedł do nas i nam to...
Zaraz, zaraz dorwiemy Mario, spoko. Jest dzisiaj w pracy?
Jest, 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 jest. Ja tą chwilę, ja mówię, przy tym projekcie za dużo nie pracuję, mam inne projekty, więc już tam muszę czas poświęcać.
Mm, dobra. Mamy tak.
Powietrze.
Filtry, dokładnie. Wlew do zbiorniczka do płynu do spryskiwacza, to co było pęknięte, dokładnie jest. Przewód jak...
Yy, przewód brakujący któryś z tych.
Tak, coś do intercoolera czy do czegoś tam było, wiem, coś tam było, tak, tak, to wiem, że na pewno mamy.
Tak, tak, tak.
Filtr paliwa i pompka wtryskiwacza na reflektory jest. Ona była już...
Filtr oleju jest.
Filtr oleju to już mi dawałeś. Filtr oleju zakładaliśmy już wtedy. Nowy. Jak składałem silnik.
W sumie chyba racja, czyli mamy dwa filtry oleju?
No. Tak, najprawdopodobniej, chyba że coś innego. Otwórzmy, zobaczmy.
Czy, czyli ja dałem ciała? No chyba tak, bo zakładałeś faktycznie filtr oleju.
Zakładałem filtr nowy, no nawet była dyskusja, że był chyba do jakiegoś Urusa czy czegoś pasował. <laughs> Tu.
Mm.
Chyba że coś innego, ale no, filtr oleju, no.
Nie, no filtr oleju, no.
Czyli masz zapasowy filtr oleju.
Tylko ten jest ładniejszy, bo jest ze znaczkiem Bentleya.
Z naklejką.
I na pewno, <laughs> i na pewno jest trochę droższy.
Na pewno, z naklejką, tak. Ale spoko, no, zawsze się...
Dobra, ale słuchaj, znaczy, o, to, tak czy siak nie się nie zmarnuje z prostego powodu. Jeżeli też ten samochód stał tyle lat, e, a stał od dwa tysiące piętnastego roku właściwie, to chyba fajnie byłoby go e, odpalić, żeby pojeździł, nie wiem, pięćset kilometrów
Też tak myślę. Też tak myślę. pięćset góra, siedemset, maksymalnie tysiąc.
i zrzucić olej i e, wymienić, e, wymienić na nowy, żeby go troszkę wypłukać i żeby go troszkę...
Zalać nowym, nie? Widzę, nie, widzę, nie przywiozłeś mi olej.
Słucham?
Olej, olej nie przywiozłeś.
No to, e, nie, ale to zaraz, zaraz najwyżej, pod, nie wiem, e, za, nawet podjedziemy i kupimy zaraz, wiesz, oleje, to, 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 to nie jest problem.
Nie ma problemu, to tam wiesz.
Bo teraz tak, jaki jest plan działania? Co się dzieje z wozem?
W tej chwili, z tego co wiem, to Grzesiu coś w środku składa.
Grzesiu, czyli Grzesia łapać?
Grzesiu? Grzesia łapać, Grzesiu dalej na temat monitorował.
Aha.
Yy, wiem, że on coś musi poskładać i później wchodzą goście od audio. Tyle wiem od Grześka, tak?
Dobra. O, Gosia do audio jest ready, steady, go. Jakby gotowe do, w każdej chwili do, do, do wejścia.
No, więc tutaj teraz trzeba dorwać Grzesia. Yy, my wrzucimy wentylator, zakładamy rzeczy, które są do założenia, wlewamy olej. Tej pompy jeszcze nie sprawdzałem, się przyznam, bo nie było nawet kiedy później sprawdzić.
Dobra.
Ale to pompa jest na zewnątrz, więc sprawdzimy po prostu, czy rusza. Jak rusza, to rusza, jak nie.
Bo pompa nie jest w koszyku w zbiorniku, tylko jest zewnętrzna.
Nie, pompa, pompa jest jak w starej Audi osiemdziesiąt, że dobrze pamiętam, coś takiego, taki, to duża puszka, jak wygląda trochę jak fit z przewodami.
Okej. Mhm. Tak.
No, więc...
Dobra. No dobra, no to, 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 to.
Na tą chwilę z mojej strony chyba wszystko będzie, tak? To mówię, teraz robić, trzeba dorwać Mario. Gdzie jest? Nie wiem, trzeba go szukać, on tu ma teraz projektu.
Jest gdzieś Grzesiu? Gdzie jest Mario? Idziemy szukać. Tam jest? Ale to wygląda. Ja, to jest w ogóle niesamowicie piękne. Zobaczcie, mnie fascynują zawsze, ten jest na Weberach, ale fascynują mnie zawsze te dwie świece na cylinder. To jest w ogóle coś niesamowitego. Pięknie, nie? Te, te, te.
Ciekawy, ciekawy układ, wiesz jak ładnie ten silnik chodzi? Kurde.
A odpalisz? Działa?
Myślę, myślę, że bez problemu, tylko baterię podłączymy.
Zobaczcie, dwie cewki eee, i, po, i po dwie świece. Ale to, ale to jest niesamowicie. No to, to jest w ogóle majstersztyk inżynieryjny. Zobaczcie, jakby forma idealnie prosta tak naprawdę te, tego wozu, tego, tego silnika. Natomiast e, po prostu jest to. Wow! A no tak, bo on jeszcze na ssaniu był. <laughs> Ja! Aparat do, zapłonowy do sześciocylindrowca, który wyprowadza dwanaście kabli do, do, do świec. A on ślicznie chodzi. Ale bajka. No ładnie chodzi.
To jest praktycznie końcówka, to jest zebranie dla klienta auto, więc praktycznie już kończymy auto. Jeszcze jakieś tam kosmetyczne sprawy, ale
Ale ładnie, tak miękko, wiesz, tak, e, tak, tak, ten, ładnie, ładnie.
silniczek chodzi bardzo ładnie, no.
Przepięknie.
Zbyszek, Zbyszek go to bardzo pięknie wyregulował, bo to jest specjalista takich rzeczy, wyregulował go po prostu.
Tak, jakby to, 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 to widać, że, że jest ustawiony na tych gaźnikach bardzo fajnie.
To jest bardzo ważne, nie? Regulacja.
Przepiękne są w ogóle te opony, które e, są e, klasykami. Jakby bardzo dużo producentów dzisiaj produkuje opony. Zresztą takie opony też będziemy mieli do Bentleya, tylko dopasowane do, do wozu. Zresztą pokazywałem wam je już parę razy i też się nimi cieszę jak dziecko, ale zobaczcie, dopasowanie tego bieżnika i tego klimatu do, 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 do rocznika czy do, do, do auta to jest w ogóle coś niesamowicie ważnego, bo w ten sposób jakby nie psujesz całego charakteru wozu. To jest chyba mój, nie?
Nie, to jest G-klasa.
To jest G-klasa. Dobra.
Przerabiałem opona, no.
To idę szukać, idę szukać Maria. Pamiętajcie, że korzystając z linku, który znajduje się tuż pod filmem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu na wasze konto w ciągu trzydziestu dni. Jeżeli myślicie o przedłużeniu, wejdźcie, kliknijcie i zobaczcie, gdzie wam się opłaca bardziej. Dzisiaj po drodze mieliśmy rozmowę na temat e, pakietów e, A M G w Mercedesach e, serii sto siedem. Na ile są pakietami, na ile są A M G i na temat felg Penta. To a propos materiału wczorajszego chociażby o, mate, o B M W, o Mercedesie sto siedem i moich felgach, które są, bo też nawet w komentarzach pojawiają się e, tam nie w życiu takie A M G nie miało takich felg jak ja, ja mam u siebie.
To zobaczcie sobie katalogi. Katalogi w pierwszej połowie lat osiemdziesiątych. A M G miało do wyboru albo Pentę, albo te felgi, które, które mam. Natomiast jeżeli miało Pentę, to przede wszystkim Penta najcenniejsza i ta, która jest najbardziej pożądana, to jest siedemnastka, a nie piętnastka, tak? No bo siedemnastki były oryginalne. Mario, jak na spowiedzi. Opowiadaj. Opowiadaj, co dalej.
No co, no, zatrzymaliśmy się na tym etapie. Może dobrze, może nie, bo chodziło o te uszczelki, które chcieli.
Wiem, kurde, tylko tak. Znowu nie mamy tych...
W oryginale to występuje podobnież, ale to okropnie drogie, tysiąc sześćset złotych chyba jedna.
Ee... Co ty mówisz?
No ale to też nie do końca wiadomo, bo tam jest taki szkic tylko i te drzwi są w takim jakimś szkicu.
Dobra, to zróbmy w ten sposób. Składajmy, mo- e, e, bo, bo wiesz, bo to będzie trwało sto lat, nie? E, Grzesiu, jeżeli mogę ciebie poprosić, składajmy na tych starych uszczelkach to. Jeżeli ja trafię, to podmiana uszczelki to będzie spikuś, jakby wiesz, żeby, żeby to zrobić.
Potem zrobić, no.
Tak, bo...
No wiesz, bo to też trzeba będzie wyjąć szybę, żeby to wymontować, nie? Ten chrom. No a szybę wyjąć to jest skomplikowane trochę. Trzeba...
Czyli to jest na wyciągnięcie, tak? W ogóle, tak?
No.
Kurde.
I to blokuje trochę, wiesz. To wszystkie tak mają. Każdy... One podejrzewam, że się zahacza... Akurat tam na przodzie jest dobrze, bo tam... Ale tutaj to zahacza... Ja kombinowałem trochę, nawet tą ciepłą wodę brałem i ten, i myślałem, że rozciągnę ją i potem obetnę, nie?
Mhm. Nie rozciągniesz jej na tyle.
Ale no, no nie, ona jest, jak się jedzie, to ona ma takie pęknięcia już po rancie.
To wiesz, to stara guma, no.
Stara guma, no i, i tyle, no na słońcu też trochę było to auto.
Bo ona ma taki... Bo ona ma taki kształt, tak?
Właśnie ktoś jakby ten kształt może gdzieś znało, bo to ja to podejrzewam, że to w meblach jakiś, albo na jachcie, albo gdziekolwiek to na pewno takie coś jest stosowane.
Ja podjadę nawet jeszcze dzisiaj w Warszawie do sklepu z uszczelkami.
Bo to jest taki ciekawy kształt, ale, ale ja myślę, że to z jakiegoś jachtu albo z czegoś to jest.
Czekaj, masz miarkę jakąś coś, żeby...
Tu miarkę zaraz przyniosę.
Spróbuję dobrać te, te, te uszczelki, żeby tutaj... Hmm.
Mamy miareczkę. I teraz może ją coś zbadamy w
Daj tą zewnętrzną krawędź, żebym mniej więcej wiedział, ile to jest.
No ale jak to dochodzi? No, się coś tu jest.
No trochę gdzieś na... Ścisnąłem ją.
No dobra, ósemka mniej więcej, tak? Jakby tam na, na, na tym.
No. I ten kształt, żeby był, to ciekawie, bo ono bardzo ładnie na tym chromie leży, jak, jak ma ten kształt, nie? No jakby to było, to było bajkowo.
Dobra, ja zobaczę, podjadę dzisiaj od razu.
A, to do, dostało. Udało się.
Tak, jakby wszystko jest już. Jakby jest wszystko, to jest przywiezione.
To super.
Grzesiu, co ty potrzebujesz, żeby go jakby dalej skończyć? Bo e, teraz tak, chłopaki od audio chci- mo- mogą przyjechać w każdej sekundzie, żeby skończyć to, żeby można było zamknąć.
No to ja praktycznie jak to, to zezbroję, tą szybę i oni mogą wchodzić. Bo potem...
Co z dachem? Bo te też potrzebujesz chyba ustawić tak naprawdę te szyby pod dach.
Pod dach, no tak.
No.
A, a to nie będzie kolidowało z niczym, no bo oni sobie założą głośniki, a ja wtedy jeszcze regulację będę mógł robić spokojnie.
Czyli tak naprawdę oni mogą przyjechać w każdej chwili już teraz.
No, no. Ja tylko z tą szybą, nie? Bo no w sumie to praktycznie to tam pół dnia mi zejdzie maksymalnie to, żeby to wyregulować i tam sobie ustawić, nie?
Bo tu już założyłeś tą uszczelkę.
Tam jest zmontowane, no. Tylko że widzisz jaka jest, nie?
A czy nie, no ona tu źle nie wygląda, tu jest wszystko okej.
Też... Nie, tu... Tak, tylko ta, ta końcówka, chodzi o końcówkę.
Mhm. A, że tu jakby kończy się odrobinę.
No. Tam chyba na przodzie jest, nie wiem jak jest na przodzie. Bo, posłuchaj, gdyby były jakieś te uszczelki, to na przykład z tamtych by zrobił te krótkie, nie?
Tak. Tak, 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 tak.
Tylko by trzeba było kupić dwie długie, nie?
No dobra, ja zobaczę, dzisiaj będę miał odpowiedź, czy będę miał takie uszczelki, czy nie. Jeżeli nie, to zakładamy na tamte i...
Na tej i
E, e, wiesz, no bo nie może być też takiego przestoju e, na, na tym.
przystojów, nie?
I co dalej? Powiedz mi.
Bo właśnie też... Y, czy do dachu musi być silnik? Nie musi być w sumie, to musi się, musi, musi funkcjonować, zapł- na zapłonie musi funkcjonować.
No nie, nie musi być, wystarczy mieć na włączony zapłon. Tak.
No to tak y, będziemy go tu starali to ustawić to wszystko już teraz i no i, i z tym dachem, nie? Żeby to chodziło. Bo płyta, płyta jest tutaj, ta, no i te wszystkie zaślepki to mamy.
Wszystko jest. Tak. Nie wiem, co zostało polakierowane, czy co zostało niepolakierowane, czy jeszcze jakieś elementy.
A jest maska na pewno nie jest polakierowana i tam nie wiem jak z klapą.
Mhm. No ale to jakby wiesz, to są rzeczy też na końcu tak naprawdę do, do, do założenia, tak jak fotele, które muszę przywieźć od Arka, ale to, to jest ostatni element, który tak naprawdę, wiesz, montujemy do niego.
Na koniec to wszystko zawsze. To że... No tak, no bo tylne tu są, nie? Te, te boczki są. Nawet tu Karol zeszył, trzeba to podmalować, wiesz? Tą nitkę.
A, tu, no.
Okej. No faktycznie, bo tam się, e, tam było rozejście.
Bo rozejście było, no.
Na tym.
One są takie skurzone trochę, ale...
Dobra, Grzesiu, co ode mnie potrzebujesz, żeby dalej iść z kolejnym etapem tego, tego wozu?
No to jedynie to, co ci powiedziałem, że jeżeli decyzja jest na tych uszczelkach, to ja to składam dalej, nie? Bo tak zblokowany byłem to, no a poza tym miałem inne, inne auta, in, tam zmuszony byłem tam iść, no.
Tak. No wiem. Wiem, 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 wiem. Nie, no jakby...
A druga sprawa, no co, y, nad, nadkola, nadkola tam trochę pobawiłem się.
Tak czy siak kawał fajnej roboty. Tak.
To widziałeś pewnie, ale, ale tak, wiesz, to jest moja forma.
Aha.
<laughs> Tak wygląda. O, i to będzie jakaś tam część. To kupiłem chyba raczej. To już mam tam, tylko wiesz co, no też czasu trochę mi potrzeba było, żeby to poświęcić i przymierzyć do auta i skleić to.
Tak.
Bo udało się uratować, także to nie jest takie straszne, nie? Tylko... A, i to jest...
No nie, no bo polakierujesz, jak się ktoś polakieruje w jedną tą, to to będzie zupełnie inaczej wyglądało.
Tak, potem... To później już będzie... To było jakoś chyba tak będzie, wiesz? Tylko... Coś takiego chyba to, tylko nie wiem ile. Czy jeszcze tych żeber dorobić, czy nie.
Dobra. Czyli, czy dopas czyli dopasować musisz to...
No.
Yy...
Ale to sobie zrobię, nie?
Czyli te, te, te żebra to sobie robisz w razie czego, tak?
No to forma gdzieś pokazywałem. O, tu jest.
A, tak to żeś sobie wymyślił.
Taką... To jest cała moja forma. <laughs> No dobra, no ale to... To jest też trzeba trochę czasu, bo te ponaprawiałem, te ubytki co były, no i wiesz.
Widziałem też obudowę filtra, którą tam e, zrobiłeś.
No, no. I ona tu jest. Czekaj, coś tam jest. A, jeszcze jakiś uchwyt.
Ona tu jest.
A, uchwyt, a ten uchwyt dorabiałem chyba. Tak, i go zrobiłem. A, i dopiero go zamontuję, jak będzie... On gdzieś tutaj idzie, o, tu idzie. Tak, coś tam zrobimy. Tylko go zamontuję tam i wtedy go tu przykleję, żeby to mniej więcej wiedzieć, jak ustawić.
Okej.
No tu mi brakuje, ale trzyma się to w sobie praktycznie może być na trzech, no. Bo no nie przykleję nic takiego, żeby taka sprężyna no utrzymała, no wytrzymało taką sprężynę, nie?
Mhm. W wytrzymała. A z drugiej strony nie, no dobrze trzyma, jakby nie jest to.
Nie, to nie jest, nie jest takie, żeby, żeby, żeby jakoś nie...
Dobra, to, <coughs> tak czy siak, znaczy tak czy siak, składajmy na tym, jeżeli kiedyś się uda trafić oryginał, to się wiesz, po prostu kupi oryginał i się e, e, nawet używany.
No.
Zobacz, tak samo jak wentylator, udało się kupić oryginalny bentleyowski, używany, ale, ale oryginalny bentleyowski, wiesz, ze wszystkim, więc może, wiesz, puszkę też się kiedyś trafi
Używany. No właśnie.
w całości.
A tutaj jest ta rzeźba moja, to bardziej widoczna od tyłu.
Mhm. Ale z zewnątrz absolutnie tego nie widać. Jeżeli to pójdzie jeszcze, wiesz, w kolor.
No udało się. Udało się tego. Tylko takie szycie, nie?
Idealnie.
No jeszcze jak ten uchwyt dojdzie, to tam praktycznie... A to jest, wiesz co, na... Y, on jest... Tak, o, na dole to tam jest.
Mhm.
Jakoś tak tu na dole to jest. Także tego nie widać jest.
Dobra. Grzesiu, e, powiedz mi, kochany, e, kiedy mam poprosić chłopaków z Mielca o audio?
Audio.
On już?
Ja myślę, że na wtorek, no to, to będzie. No bo ja... Kurczę, ja tak obiecuję te, to, a w sumie ja nie wiem, co będę jutro robił, tak?
Dobra. Ty jest. <laughs> Wiem, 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 wiem. E, czyli teraz tak, na, e, na audio na zakończenie to ci nie przeszkadza, ty możesz zakładać dalej szyby.
Tak, ja...
Jeżeli ja dzisiaj ci powiem, czy mamy uszczelki, czy nie mamy, to tak czy siak masz do założenia szyby.
Ale to nawet y, głośniki jak będą, to ja sobie na przykład jego wypnę, czy tam coś tam, to, to sobie poradzę, no.
Tak, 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 tak. Dach, jakby wiesz, no najważniejsze jest teraz, żeby go, żeby to wszystko podpiąć w elektryce, żeby to zaczęło działać i funkcjonować.
No, to może być dla mnie problem, no ale może tam Szymon... Ja myślę, że skusi się, żeby pomóc.
<laughs> Skusi się, żeby pomóc? <laughs> Jaka kulturka. Szymon jest bystrzakiem w elektryce. Mam nadzieję, że się skusi, żeby pomóc.
Wiesz, no nie, ja ogólnie lakiernik, nie, ale no tutaj na tym dziale tak mnie, tak mnie przymusili, no jestem, no.
No dobrze, no.
Na mechanice, nie?
Super ta ramka wyszła, jakby super to wygląda do radia, która już jest, bo tego też nie widziałem na żywo, ee, obszytą.
O, no właśnie to.
Mm. No i nic, no. Jeżeli będziesz miał szansę, może spróbować jakoś jeszcze, wiesz, zabezpieczyć to drewienko, nie? Na, na, na tym, żeby się nie porysowało.
A no to wiesz co, to tam było ogólnie przykryte to auto. Tylko oni gdzieś tą czerwoną szmatę potrzebowali i <laughs> zakosili z niego. <laughs> Ale... Ale ta, ta folia tam była, nie? W ogóle tam zabezpieczone nie było. Ale...
No dobra, czyli ty czekasz na zielone światło, kiedy stajesz do niego, masz co robić przy nim. Masz wszystkie rzeczy, masz wszystkie...
Mam co robić. Na, ja jeszcze będę miał tak, nadkola dorabiać teraz, tam już tak na zicher, żeby pasowały. Mam, mam co robić.
Super.
No.
No dobra, Grzesiu, to ci nie zawracamy e, głowy, wpadam, wpadam za tydzień. Już będę teraz, wiesz, mam nadzieję, e, więcej widział, a nie cztery tygodnie przerwy, co jest jakimś skandalem.
Więcej widział. A jak tam po chorobie?
No żyję, no znaczy ty cały czas powiem ci ten, próbuję wrócić do siebie, do, do, do formy, ale, e, ale już funkcjonuje, no.
Witaminy brałeś zgodnie z zaleceniem? <laughs>
Zgodnie z zaleceniem brałem witaminy. W ogóle nie, nie w głowie były mi te witaminy, zgodnie z zaleceniem, powiem ci szczerze, bo ja tam prawie umierałem, wiesz, e, no wiesz, trzydzieści sześć i dziewięć gorączki, no to wiadomo, to już <laughs> osłabiło.
No to już... No osłabiło.
Żartuję oczywiście.
Wiesz, yy, ja tą rurę podpasowywałem tu, bo tak nie wiedziałem co jak to było, nie? I tu jest chyba odma, a tu jest odma. Też trzeba sobie jakoś tam wpina. No zobaczymy. A, a obudowę ci się udało dostać, czy, czy też ją próbować po, po, pokombinować? Zobaczymy.
Nie, nie mamy obudowy.
Zrobimy ją, tylko trzeba spokoju trochę, no.
Nie mamy obudowy.
Jak, jakby coś to...
Wiesz, to ona nie jest potrzebna do odpału, tak? Czy do, e, do tych innych rzeczy, ale nie mam.
No tak, no ale... Ale ją, ją się da naprawić, także to...
Też mi się tak wydaje.
Czasu trochę potrzeba, tylko no i to zrobimy, nie?
No dobra. Wiesz, no to co? Działaj.
Będziemy działać, no. Tu trochę nam się nawarstwiło, bo tak też świąteczny czas to zawsze każdy chce na wczoraj, no. No i tak to jest.
Ja też bym chciał na gwiazdkę.
<laughs> Te święta przerzucimy na drugie.
Święta na luty przerzucimy? Nawet?
Takie trochę może.
Dobra, Wiesiu, trzymaj się.
No.
Dziękuję ci.
Cześć. Do zobaczyska.